Dzień dobry, moi drodzy. Zobaczcie, jaki piękny poranek. Co prawda mroźny, ale piękny. Jadę właśnie do Tomka. 4 października, moi drodzy, ja już jestem coraz bliżej Tomka. Zobaczymy, co on przez ten tydzień tam działał na warsztacie, bo ostatnio byłem u niego w sobotę. Szykowałem właśnie te graty do ocynku. Dzisiaj tam parę rzeczy mi zostało, wziąłem do ocynku z tej ramy, którą wczoraj rozbierałem. No i myślę, że dzisiaj już nam starczy czasu i będę spawał trochę te kartery. Także zobaczymy, ile nam się dzisiaj uda zrobić. Pogoda się piękna zapowiada, chociaż był przymrozek. Dzisiaj co prawda też jest zakończenie sezonu motocyklowego w Gnieźnie, w Gorzowie. No ale niestety nie jedziemy, mamy dużo roboty. Chciałoby się jechać, ale pogoda trochę też już, wiecie, odstrasza. Przymrozki są już z rana, także spasowaliśmy i będziemy dzisiaj działać u Tomka na warsztacie. Graty są. O panie. No ładnie trawa wykoszona. O, jakiś kolejny zabytek przyjechał znowu. No i luks.
CZ 125.
107, 102.
To jest ta, co tu była.
Flachy. Co to masz ładnego?
No już pomijając fakt, co odjebali z oponą.
No.
Zobacz.
No trochę się popsuła opona.
Się popsuła. No ładna.
Od czego to taka opona? Od czego?
Od WFM-ki. No ale teraz zobacz, czemu rozebrali.
Aha, już widzę, o co chodzi.
Zobacz tu.
Nie dość, że to jest na taśmę malarską, nie?
O. No, nie fartuch, tylko taśma. Wystają szprychy. No, i przez to się tak stało.
Ale jakie to jest w ogóle skorodowane, nie?
No bo po chromie niezabezpieczone niczym.
Zardzewiało.
Zardzewiało.
Także trzeba się brać ostro za robotę.
Bierz się do roboty, na to czekasz.
<coughs> Już się biorę. Już troszkę robotę pociągnąłem do przodu, mam już tutaj poszkiełkowane. Niektóre śruby to takie ładne były, to SK zostawiłem, ale czy one będą zamontowane? To nie wiem, bo z tymi starymi śrubami to różnie bywa. Podkładki wyszkiełkowałem, dam je do ocynku. Te gorsze oczywiście No, teraz po prostu tutaj muszę wszystko zweryfikować, coś jeszcze będzie nadawało. A te jakieś takie widzicie, jak tutaj są odduszone, to po prostu się potoczy <clears throat> nowe z nierdzewki ładnie i będzie to ładnie wyglądało. Sprężynki też. Wszystko tutaj, gwinty są całe, na tokarce jeszcze u Tomka ładnie splanowałem tutaj te krawędzie, żeby to ładnie wyglądało. No i teraz trzeba się brać za szczotkowanie. Wyszczotkować to wszystko i przygotować. W międzyczasie mi się woda grzeje na śniadanko. Co wam mam powiedzieć? Wszystko wyszkiełkowane, wyczyszczone, przygotowane do ocynku. Tak to wygląda. Świeci się jak psu. Wiecie co? I teraz co? Tomek mi to wszystko ładnie powiąże na drucikach i do ocynku, a ja się biorę za spawanie karterów. Tomek tutaj działa z jawą kaczką. Niby silnik po remoncie, ale do remontu. IWL Berlin jeszcze nie wrócił do właściciela, ma na dniach pojechać. Oczekujemy przyjazdu właściciela. Tomek mówił, że ktoś przyjechał i mi się spodoba. <clears throat> No, ładne cacuszko. Ciekawe, czy Tomek też to robił. MZ Trophy. Ładna. Na wągrowieckich blachach. A tutaj mamy WSK. Już idę! Idę, bo Tomek mnie woła.
Ja go robiłem z 4 lata, 5 lat temu, ale stoi w kiepskich warunkach, nie?
4-5 lat temu.
W takim wilgotnym garażu.
No ładny. Tutaj troszeczkę, no.
Gdyby stał w lepszym garażu, to już tam
Ale fajna maszyna, nie? Tutaj na te nogi. Aha, i dlatego ty mówiłeś, że tutaj to.
tu jest bardzo ciasno w palce.
Aha, teraz już wiem, o co chodzi. No ale jakbyś sobie A jakbyś sobie to do góry troszeczkę wziął?
Ale to jest wina kierownicy, bo jakby była wyżej. Kierownicę można podnieść trochę do góry, wiesz, tak.
Aha, i wtedy by tak nie... Ale faktycznie tu jest bardzo blisko, no.
Trochę wyżej. No, ale to jest po prostu kwestia ustawienia, pokrzywienia kierownic bardziej, bo one są pokrzywione, wiesz?
Mhm.
Musiały być wymienione. No to parę lat temu nie szło tego dostać.
Ładny. Ładna maszyna.
Osłonę tylko gdzieś zostawił.
I tu też jest jakiś gaźnik.
Gaźnik, no już, no, bo no już parę lat temu zakładałem te gaźniki, nie?
Mhm.
Przerabiałem, bo to nie chciało chodzić na zwykłym, a na tym ładnie pyka, nie?
No fajnie. Tu te osłony, kurde, ja myślałem, że one są większe, a one nie są za duże.
To tylko nogi masz schować, nic więcej, nie?
Tylko nóżki, nie? No ładny. Ładny lakier.
No, lakier był dobrze zrobiony.
Ale zobacz, jaka pogoda, nie? Dobrze, że my żeśmy do tego się nie pchali tam.
Nie, w tym wietrze jechać motocyklem to już jest porażka.
Co ty? Byśmy się pochorowali tam dzisiaj.
No to fajny był, nie?
Tu mamy taką piękną Jawę, 50, kaczuchę. <clears throat> I chciałem wam coś pokazać, kto ostatnio właśnie się to ktoś do mnie dzwonił, taki Wojtek, i mówił, że będzie w taki sposób robił. Zobaczcie, w całości był silnik, wszystko było złożone i ktoś to, nie wiem, czy wypiaskował, czy wyszkiełkował raczej.
Wyszkiełkował raczej.
I Tomek tutaj to dostał do uruchomienia, jak tutaj zaczął do dokończenia.
Do dokończenia, tak ładnie powiedziane.
O, do dokończenia. Zobaczcie, tu jest wszędzie pełno
Szkła.
szkła.
Pomijamy tłok, że jest zatarty, w ogóle nie powinien być silnik uruchamiany. Nawet na kanałach ssących jest szkło w środku, także tu wszędzie to szkło się dostało tak naprawdę.
Mhm.
Przypuszczam, że ktoś uznał, że dobrze zabezpieczył i nic się nie stanie. No nie jest tak, nie jest dobrze zabezpieczone.
No nie ma naprawdę, ja myślę, że nie jest taka możliwość, żeby to już chyba lepiej rozebrać.
Zobacz, teraz zobacz, to było szkiełkowane, już jest rdza.
No i się wszędzie to dostaje, nie?
Śrubki, na których po prostu za chwilę dostaną wilgoci, wszędzie będzie rdza.
Korozja.
Tak samo tu już te, o, widać ewidentnie, nie? Rude się zrobiły, nie? Tu zobacz też, no to akurat nie było chyba szkiełkowane, ale było czyszczone i jest korozja, nie? No jak coś jest niezabezpieczone, na szkło to jest wszędzie grube. Jak cylinder tak jak zdejmowałem, to trzeszczało wszystko, nie? No i w silniku niestety już by się znalazło z paliwem i silnik zajechany.
No, zatarty.
Nawet jeżeli byłby sprawny do tego czasu, to byłby zatarty. No.
Także tak to niestety wygląda. Takie przypadki też się...
Trafiają.
Makabra, można by powiedzieć.
No tak, tak. No to i też, tylko tu niby doczyszczone, a zaraz zobacz drugą stronę.
No, widać, jak pod kątem sprawdzić, to jest niedoczyszczone do końca, nie?
Syf. No, to zresztą w środku też, nie? No bo to wiadomo, nie?
No, trochę to trwało, ale w końcu mi się udało spawarkę ustawić. Tomek mi tutaj ogarnął kawałek materiału do prób. Jest to stara pokrywa od Simsona uszkodzona. No i tu będziemy spawać ten ubytek. No i mamy to, tak to wygląda. Teraz trzeba zaczekać, aż to ostygnie, no i ładnie obrobić jakoś drymelkiem do równego, żeby to ładnie wyglądało. Jamaszka wylądowała nareszcie na podnośniku.
Strach się bać.
Tomek tutaj szykuje kabelki, bo tutaj jest trochę braków w okablowaniu. A tutaj przez to okienko, aha, sprawdzałeś to tutaj, jak tutaj to wszystko wygląda?
Tu syf zaworowy, ale i tak chcę, jakby się udało ją w ogóle odpalić, zobaczyć, czy olej podaje.
Aha. Bo tu mówisz, że tutaj taka jest ciekawostka, że tutaj z tym olejem coś jest tak inaczej.
Do góry. No tu masz zbiornik olejowy.
Tu. Tak dziwnie, nie?
No to normalne, nie, to jest normalne, tylko że wiesz, no, ktoś się tym nie interesuje.
Aha, tu robisz samą instalację jakąś od zera, tak czy co?
No chociaż coś chcę połączyć, żeby cokolwiek była szansa uruchomić.
To uruchomić. No dobrze by było, bo powiem ci, że takim sprzętem to ja jeszcze nigdy nie jeździłem, a podejrzewam, żeby mi się spodobało.
No to jest typowy sprzęt do upalania, do niczego więcej się nie będzie nadawał.
<laughs> Kurde, aby to zamontować.
Jeżeli to w ogóle odpali, to będzie fajnie.
No.
Poupalamy, ale już nie dzisiaj.
Pożyjemy, zobaczymy. No, następnym razem może. Tu jest taki ubytek. No i potem ładnie trzeba będzie to obrobić na równo i będzie elegancko. Myślę, że więcej tu już nie ma co spawać. Także tutaj mamy obspawane ładnie ten ubytek. Tu jest gwint cały. No i tutaj jeszcze obspawałem, było tak podziabane. Potem się to ładnie na równo sfrezuje i będzie elegancko. Druga połówka karteru, moi drodzy. Jak to wygląda? Tam widzieliście, obspawałem tamten ubytek, bo był uszkodzony. I teraz tak, wyszkiełkuję sobie tutaj ten element, oczyszczę to porządnie i potem jeszcze to odtłuszczę. I to musi tutaj być zeszlifowane oczywiście pierw i odspawane, odtworzone od nowa. Będzie można się potem wybazować na tym otworze z tej strony, bo tutaj jest ładny otwór i po prostu z góry na dół to poprawić, tak? Albo nawet będzie można wstępnie tak poprawić, a jak się złoży kartery, obydwa może kartery złożyć i poprawić ładnie, żeby to wszystko tutaj było w osi. I kolejna kwestia jest taka, że koniec z wyciekiem oleju z tych trzech tutaj punktów będę to wszystko tutaj zaspawywał. Będą te otwory zaspawane. Będzie to pierwszy taki karter i zobaczymy, jak to się tutaj mi uda zrobić. Zaspawane, potem będzie sfrezowane tutaj oczywiście to do równego. No i tutaj tak samo, jak będzie zaspawane, ładnie tutaj splanowane do równego te powierzchnie, a jak będzie za głęboko, spaw się wtopi, to się najwyżej poprawi, tylko tutaj z góry na dół, jak się złoży tutaj tą skrzynię, żeby to po prostu tutaj niczemu nie przeszkadzało. Łożysko oczywiście do wyciągnięcia. I tutaj widzę, że jest jeszcze taki delikatny ubytek. To też będzie do obspawania. Na szczęście gwint jest. Gwint tutaj jest cały i tutaj będzie gwint do naprawy. Ale to zobaczę jeszcze, jak to tutaj ugryzę. Wstępna diagnoza. <clears throat> Chyba poszedł zapłon. Także zobaczymy, co tutaj będzie się działo z tą Yamahą. A taki już byłem zadowolony, że ją trochę poupalamy, ale to chyba trochę dłużej potrwa. I działamy dalej z karterami, tak jak widzicie. Wyszkiełkowałem sobie tutaj to, oczyściłem, odtłuściłem i to po prostu tutaj będzie zaspawane. Tak samo widzicie, tutaj ktoś tak sobie wyciął. No tak wyciął, tak wyciął, no co już mam powiedzieć, no. Trzeba będzie to naprawić. No i tutaj to, ta powierzchnia, tutaj to też jeszcze, tutaj muszę to na drucioku wyczyścić, bo tu silikonu ktoś napkał i czerwonego, i czarnego, a i z tym silikonem. No i tu będę musiał chyba to też wyspawać, widzę, bo tu jest taki mały ubytek, żeby tu po prostu nie było żadnych przedmuchów. I tak to się mówi, trochę tu, trochę tam i tulejkę też wyszkiełkowałem, ale ta tulejka jest tak w takim stanie, że nie wiem, czy nie lepiej będzie zrobić nowych tulejek i dać je do ocynku. I tak to wyszło. Na razie to wygląda nie za ciekawie, ale po obróbce będzie elegancko. A tu są zaspawane te otwory i mam nadzieję, że dzięki temu już będzie raz na zawsze spokój z tymi wyciekami. Tu jeszcze mi zostało do zaspawania to od gum, ale to już nie dzisiaj. I tak, moi drodzy, <clears throat> kończy się kolejna sobota. Mam przygotowane na 99% wszystkie rzeczy, które muszą iść do ocynku.
W tygodniu, ale to już sobie w domu ogarnę, dokończę spawanie tych karterów, także myślę, że w następną sobotę będę mógł już Wam pokazać, jak to wszystko wygląda po spawaniu i po obróbce. No i co? No i będzie trzeba myśleć już, żeby wysłać to do Aquablastu, żeby silnik był gotowy i pomału będzie można myśleć w niedalekiej przyszłości o jakimś montażu już, tak? Tych rzeczy, które będą do tego silnika. Muszę Wam powiedzieć, że to był bardzo dobry wybór, że się nie puściliśmy do tego Gorzowa, bo ja akurat tutaj miałbym 130 km, Tomek miałby 40 więcej, kawał drogi, a pogoda się tak popsuła, wiatrzysko się straszne zrobiło, 10 stopni, jeszcze trochę zaczyna deszcz padać. Także to była dobra decyzja, żeby dzisiaj podziałać trochę na warsztacie, a jutro rano lecimy na Motobazar Toruń. Dla mnie to jest ostatni bazar w tym roku. Wiem, że jeszcze jest we Wrocławiu, ale we Wrocławiu byłem raz i, że tak powiem, mi wystarczy. Także moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.